Będziemy tak przerywać, rozumiem?
No co dziesięć minut, bo inaczej nie ten.
E, albo w e, pięciu filarach praktyki religijnej ibada, lub wtedy, kiedy dana osoba chce zrobić z tego, co jest jasno powiedziane, że jest haram halal, lub odwrotnie z e, halal haram, tak? E, jeżeli coś jest konkretnie powiedziane i nam tak przekazane, natomiast wiemy, że również wiele rzeczy jest niewyjaśnionych i nawet e, w hadisach często jest wspomniane o tym, że znajduje się właśnie wiele rzeczy, których ludzi, ludzie nie znają i które nie są bezpośrednio wyjaśnione ludziom. Więc e, wydaje mi się, że na tym pierwszym poziomie to, co tak naprawdę na przykład my możemy zrobić, e, m, myśląc o tym, że tak naprawdę nie zmienimy tej różnorodności, tego poziomu, ponieważ mamy te same teksty, ale mamy ich różne interpretacje, ich różny odbiór. I akceptacja tego, że mamy szeroką interpretację tych samych tekstów, pozwala nam e, widzieć to, że właśnie ta druga osoba, ten muzułmanin, jest moim bratem i siostrą nadal w islamie i nie pozwala mi to, że on podąża za inną szkołą prawną, czy że uznaje innego uczonego, powiedzieć, że on jest na przykład mniej lub bardziej ktoś muzułmaninem niż ja, tak? Czy niż jakaś inna osoba, bo na pewno nie jest to w naszej gestii ocenianie drugiej osoby. Drugim takim podłożem tej różnorodności w islamie ogólnie jest na pewno różnorodność kultur, po prostu, tak? Wywodzimy się wszyscy z różnych kultur, z różnych tradycji, z różnych krajów i jak wiemy, islam jest religią uniwersalistyczną. To znaczy, że jest przeznaczony dla wszystkich ludzi na całym świecie. Prorok Muhammad sallallahu alaihi wasallam był zesłany dla wszystkich, dla całego świata jako miłosierdzie, nawet nie tylko dla muzułmanów, tak, dla całego świata, więc tym bardziej nie dla jakiejś konkretnej nacji czy dla konkretnej tradycji. I e, często też mam takie wrażenie, że, e, że czasami muzułmanie, e, czyli ogólnie tak, ludzie też, no ale jeżeli patrzymy na naszą wspólnotę, mają problem z tą akceptacją różnorodności kultur czy tradycji, jeżeli chodzi o jakąś obrzędowość, tak, o, o powiedzmy świętowanie pewnych rzeczy w różny sposób, podchodzenie do tego. I właśnie bardzo często wchodzi od razu to słowo bida, czyli innowacja od razu, czy, czy wręcz krytyka po prostu jakiejkolwiek e, tradycji czy kultury. E, też się zdarza, że, e, że osoby uważają, że jakby najodpowiedniejszą tą kulturą jest kultura arabska, tak, dla muzułmanów, co oczywiście nie jest prawdą, tak. I e, wiemy, że jakby wolą Boga jest to, żebyśmy byli zróżnicowani i Allah subhanahu wa ta'ala mówi w Koranie do nas o tym, że jeśli by chciał, to uczyniłby nas jednym narodem. Ale jak wiemy, nie chciał i stworzył nas dlatego różnymi w różnych plemionach, w różnych narodach. I co ciekawe właśnie, nawet w Koranie możemy znaleźć w surze dziewiątej, werset siedemdziesiąty pierwszy, Allah subhanahu wa ta'ala mówi, a wierzący mężczyźni i wierzące kobiety są dla siebie nawzajem przyjaciółmi. Oni nakazują sobie to, co uznane i zakazują sobie tego, co naganne. I tutaj to słowo, to, co jest uznane, to jest ono właśnie bardzo często interpretowane przez uczonych, że to jest zarówno to, co jest jakby jasno powiedziane, że jest haram lub halal, ale również to, co jest znane przez ludzi jako dobre na danym terenie. I tak długo, jak dana rzecz nie jest wprost sprzeczna z islamem, jest uznawana przez danych ludzi na danym terenie jako dobre, islam jest w stanie jakby przyjąć, tak, również tą rzecz jako dobrą. I widzimy to w czasach, kiedy właśnie islam się rozprzestrzeniał na przykład i przyjmował kolejne kultury pod swoje panowanie i widzimy, że to nie było tak, że powstawała jakaś jednolita masa nagle, tak? Tylko muzułmanie dzięki temu, że byli świadomi, jakie wielkie bogactwo możemy osiągnąć przez naszą różnorodność, byli w stanie właśnie w tych czasach, kiedy w Europie panowało średniowiecze i tak zwane właśnie ciemne wieki, to dla islamu był to złoty wiek, tak? Czas wielkiego rozkwitu i czas właśnie i nauki, i kultury właśnie, ponieważ osoby potrafiły znaleźć to, co dobre w innych osobach po prostu i czerpać z tego, co inne kultury mają też nam do zaoferowania. I to, co jest właśnie ważne, wydaje mi się, że to jest takie myślenie o, o wkluczaniu ludzi, a nie wykluczaniu przede wszystkim, że jeżeli ktoś mówi La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah i uważa się za muzułmanina, to na pewno nie my mamy prawo go wykluczać, tak, z tej wspólnoty muzułmańskiej, nie my od tego jesteśmy. Czyli jakby takie właśnie pierwsze te dwie podstawowe podziały, tak, to jest to, że my posiadamy te same teksty, ale mamy ich inne interpretacje i my posiadamy te same wartości jako muzułmanie przekazane w Koranie i Sunnie, ale posiadamy inne kultury i inne tradycje. I e, właśnie tak sobie myślę, że bardzo ważne jest e, wykształcenie sobie takiej umiejętności nieoceniania pochopnie od razu, tak, naszego drugiego brata czy siostry, aż do momentu, kiedy widzimy, że naprawdę na przykład ta osoba e, działa źle, bo oczywiście też mamy wtedy obowiązek zwrócenia jej uwagi, ale jeżeli mamy szczere intencje, zresztą teraz się też jeszcze później powrócimy, naprawdę zależy nam tylko na, na dobru tej drugiej osoby, to na pewno nie będzie to zwrócenie uwagi w taki sposób jakoś na forum, tak, albo skomentowanie czegoś, w, czy, czy w internecie, czy też w jakiejś większej grupie ludzi, tak, zwrócenie, tylko to jest wzięcie tej osoby na bok, czy napisanie prywatnej wiadomości, jeżeli naprawdę kieruje nami troska o tą osobę. I właśnie powinniśmy też pamiętać, że jakby jesteśmy reprezentantami, tak jak się zachowujemy, naszych tych wartości, tak, które powiedzmy uważamy za te słuszne i chcemy ko- kogoś przekonać do nich albo ukazać, że może nie do końca dobrze on postępuje, to w jaki sposób my komuś zwracamy uwagę też jest bardzo ważne. I to na ile my pozwalamy tej drugiej osobie na przykład samemu dojść do czegoś. I również w tym aspekcie właśnie widzimy przykład u proroka Muhammada sallallahu alaihi wasallam, Na przykład w takiej sytuacji, kiedy jest przekazane właśnie, że pewien młody człowiek przyszedł do proroka w czasie e, jego lekcji z innymi towarzyszami, przyszedł go prosić o pozwolenie o cudzołóstwo, tak? No i wszyscy, wszyscy towarzysze proroka się strasznie oburzyli, już chcieli się rzucić po prostu na tego człowieka, tak jak on w ogóle śmie o coś takiego prosić zesłannika Allaha. I wtedy mm, prorok był bardzo, zachował spokój, wziął tego człowieka na bok, nie, nie przy wszystkich jakby zaczął z nim rozmawiać i co, jakby to jak postąpił, mi się wydaje, że jest właśnie świetnym wzorem pokazania nam, jak my też powinniśmy postępować. Czyli dał temu człowiekowi jakby możliwość zastanowienia się nad tym, co chce zrobić. Spytał się go, czy chciałby, aby spotkało to jego e, żonę, czy matkę, siostrę, córkę w przyszłości. No i on oczywiście powiedział, że nie, nie chciałby, żeby taka sytuacja miała miejsce. I wtedy jakby prorok Muhammad sallallahu alaihi wasallam pozwolił mu jakby już samemu dojść do tej, tego wniosku, tak? I że on jakby sam sobie nawet już wiedział, że nie może tego czynić, że jest to zakazane i zrozumiał, dlaczego jest to zakazane i przyjął to jako własną, własne, własny pogląd. I e, też właśnie już od początku możemy zobaczyć, że, że prorok Muhammad sallallahu alaihi wasallam sobie świetnie radził z różnorodnością w, wśród swoich pierwszych e, towarzyszy. Takie osoby jak Abu Bakr Siddiq czy Omar ibn al-Khattab, oni się różnili, tak? Nie mieli takich samych poglądów na wiele spraw już od początku, tak? Czy, czy postępowań politycznych, czy, czy pewnych kwestii religijnych. Natomiast wszyscy oni byli złączeni pod flagą islamu, pod flagą właśnie tej wiary, wiary w jednego Boga. Co do jeszcze różnorodności właśnie kultur czy tradycji, to również kiedy Omar ibn al-Khattab pierwszy udał się do, z Mekki do Medyny w celu właśnie głoszenia tam islamu i nauczania ludzi, umożliwienia im poznania islamu, to tymi osobami, które mu pokazały, że tą pierwszą różnorodność właśnie były kobiety i właśnie, które mu powiedziały, że kobiety Medyny nie są kobietami Mekki, ale one też są muzułmankami, tak? I też właśnie widzimy, że i te kobiety, i te kobiety były muzułmankami, ale nie miały, nie były takie same, nie miały tych samych jakichś czasami tradycji czy, czy poglądów na wszystko identycznych, ale mimo wszystko to, co ich łączyło, to właśnie była wiara. I e, właśnie ważną kwestią też w postrzeganiu tej naszej różnorodności, tego jak, jak my ją widzimy, jest tak, taka pokora, tak mi się wydaje. Przede wszystkim to, że jesteśmy w stanie nauczyć się czegoś od innych często i że tak naprawdę poznanie swoich najpierw poglądów i ustatkowanie tego, co my uważamy i, i to, tego, jak, jak my podążamy tą drogą, jest bardzo ważne. I wtedy umożliwia nam to poznanie też tej drugiej osoby, zobaczenie w niej naszego brata, naszej siostry, bez strachu, że jego poglądy czy jego postępowanie jakoś nam, jakoś nam zagrożą, tak? W jakikolwiek sposób.